Szczepić dzieci czy nie szczepić? Mimo że zdecydowana większość badań naukowych wykazuje, że szczepionki są bezpieczne, a wręcz niezbędne do zapobiegania chorobom, liczba antyszczepionkowców wzrasta z każdym rokiem. I mimo że ich odporność na choroby zakaźne stopniowo maleje, choć może jeszcze niezauważalnie, ponieważ wciąż otaczają się większością zaszczepionych osób i nie mają się od kogo zarazić, paradoksalnie wzrasta ich odporność na jakiekolwiek argumenty i fakty naukowe. Ich tok rozumowania idealnie przedstawia fragment tego filmu.
Vaccines cause autism?
Well, I have 1 million results that say they don't, and one result that says they do.
I knew it.
W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 sytuacji, w których antyszczepionkowcy potwornie się ośmieszyli. A jeśli macie jakiegoś znajomego, który również wierzy w te brednie, wyślijcie mu ten film. Być może trochę dotrze do niego, częścią jakiej społeczności półgłówków jest częścią. Numer 10. Antyszczepionkowcy, jak nikt inny, znani są ze swoich płytkich i żałosnych argumentów na poziomie szkoły podstawowej. Jak pisze jeden z nich, gdyby szczepionki były bezpieczne, można by je było podać na łyżce i zjeść. Spróbujcie tak zrobić, to umrzecie. Na to ktoś z ironią, lecz niezwykle trafnie ripostuje. Gdyby brokuły były zdrowe, można by je było zmiksować, włożyć do strzykawki i wstrzyknąć do krwiobiegu. Spróbujcie tak zrobić, a umrzecie. No co? Argumenty na tym samym poziomie. Numer 9. Jak głosi jedno z haseł antyszczepionkowców, jest ryzyko, musi być wybór. Oczywiście dla nich wybór znaczy tylko jedno, czyli nieszczepienie dzieci i narażanie innych na choroby. Tę specyficzną logikę zdaje się idealnie oddawać ten mem. Ten most jest bezpieczny tylko w 99,97%. Tyle co szczepionki. Myślę, że wolę przepłynąć rzekę wpław, bo most może jeszcze się zawalić. I co z tego, że w rzece mogą się czaić krokodyle, a prąd mnie znieść do morza. Most to ryzyko, a zatem chcę mieć wybór, więc wybieram krokodyle. Numer 8. Jeszcze niedawno cała Polska żyła sprawą Alfiego, angielskiego chłopca, którego z powodu ciężkiego stanu zdrowia lekarze odłączyli od aparatury. Swoje 3 grosze oczywiście musiał dorzucić również pewien ksiądz. W końcu kapłaństwo i medycyna to prawie to samo, co nie? Stephen Hawking miał szczęście, że nie urodził się teraz, tylko 76 lat temu. Chcą wprowadzić eutanazję dzieci chorych i się nie cofną. Na to ktoś kompromituje księdza jednym prostym zdaniem. Ale Hawking zachorował, kiedy miał jakieś 21 lat. Duchowny jednak brnie w zaparte. Trudno znaleźć rzetelną informację, ale wydaje mi się, że Alfie urodził się zdrowy, a zachorował po podaniu szczepionki. Skoro tylko wydaje ci się i nie jesteś lekarzem, to jakim prawem wypowiadasz się, wystawiasz kłamliwą diagnozę i tylko nakręcasz innych głupków? Piłeczkę odbija kolejny internauta. Trudno znaleźć rzetelną informację, ale wydaje mi się, że Alfie urodził się zdrowy, a zachorował dopiero wtedy, kiedy go ochrzczono. I co teraz, książulku?
Łysoci? Numer 7. Wszelkie facebookowe strony i grupy Stowarzyszenia Antyszczepionkowców to istne kopalnie absurdów i tylko ukazują poziom intelektualny tych dziwnych istot. Na przykład niejaka pani Jowita z lisem na miniaturce ma bardzo ważne pytanie. Chciałabym spytać, w jakim wieku dziecko powinno przebyć wściekliznę, żeby się uodporniło. Ktoś złośliwie odpowiada, odporność gwarantowana po kontakcie z kimś takim jak ty. A Jowita na to, to, że czegoś nie wiem, to nie powód, żeby mnie obrażać. I w sumie podsumowała samą siebie. To, że czegoś nie wiem. Ale zapewne jak większość owiec na grupie po prostu usłyszała gdzieś, że szczepionki są niebezpieczne, a z każdą chorobą poradzi sobie nasz organizm i teraz swoje dziecko chce uodparniać nawet na wściekliznę. Chorobę zakaźną zwierząt. Numer 6. Kolejny wpis, który powinien znaleźć się w książce z dowcipami. Mam trójkę nieszczepionych dzieci i trójkę nieszczepionych wnucząt i wszystkie są całkowicie zdrowe. Istnieje mnóstwo dowodów, że zabawa w Boga na ludzkim ciele jest bardzo niebezpieczna. Ludzkie ciało samo się rozwija, samo uodparnia i samo też się leczy. Nie potrzebuje pomocy i naszej ingerencji. Na to ktoś celnie w komentarzu i mówi to osoba, która nosi okulary na zdjęciu profilowym. Mam nadzieję, że następnym razem, zanim odwiedzi okulistę, przypomni sobie, jakie bzdury wypisuje w sieci. Numer 5. I kolejny, który upiera się, że idealnie radzi sobie bez szczepionek. Na swój profil wstawia kadr z Matrixa z napisem: posiadam układ odpornościowy, więc szczepionki nie są mi potrzebne. A poniżej jego matka natychmiastowo przywołuje go do porządku. Synku, przecież ty jesteś w pełni zaszczepiony. To, co piszesz, jest żenujące. Numer 4. Pewien antyszczepionkowiec pisze pod jedną z dyskusji dotyczących szczepień. No, średnio to do mnie przemawia. Powiem tak, przez ostatni miesiąc interesowałem się szczepieniami, bo przyszło mi wezwanie na szczepienie córki i mam wrażenie, że te przymusowe szczepienia to bardziej biznes niż potrzeba. Rozumiecie? Gościu wypowiada się jak jakiś ekspert, bo przez ostatni miesiąc interesował się szczepieniami. Idealnie podsumowuje to ten mem. Ośrodek Badań nad Szczepionkami. 200 lat badań i rozwoju. Ośrodek Badań Antyszczepionkowców. 200 minut intensywnego przeglądania sieci. Numer 3. W sierpniu zeszłego roku w Chicago pewna antyszczepionkowa matka oskarżyła szczepionki o to, że jej syn skręcił sobie kostkę podczas grania w piłkę nożną, ponieważ szczepionki rzekomo osłabiły jego odporność, mięśnie i więzadła. To nie żart. Osoby, które siedzą na tych facebookowych grupach i czytają antyszczepionkowe bzdury, naprawdę są zdolne do tak zaskakujących wniosków. Myślę, że syn w końcu powinien się jej przyznać, że po prostu nie rozciągnął się wystarczająco przed treningiem. Chyba że również jak matka liczy na odszkodowanie. Numer 2. Na anglojęzycznej grupie pod tytułem Historie ofiar szczepionek ktoś pisze: Hej, czy ktoś wie, czy istnieje związek między szczepieniami a cukrzycą? Zdiagnozowano u mnie cukrzycę w wieku 5 lat i cierpię już na nią przez 12. Na odpowiedzi domorosłych znawców medycyny nie trzeba było długo czekać. Oczywiście cukrzyca to skutek uboczny. Zanim wynaleziono szczepionki, dzieci nigdy nie miały cukrzycy. Na szczęście czuwają tam i ludzie, którzy przyszli nie tylko, aby się powymądrzać i ponakręcać nawzajem, ale wnieść do tych żałosnych dyskusji trochę faktów naukowych. Ludzie, weryfikujcie to, co piszecie. Cukrzyca była jedną z najwcześniej opisanych chorób. Już antyczni Egipcjanie w swoim manuskrypcie z 1500 roku przed Chrystusem wspominali o chorobie, która wiązała się z bardzo częstym oddawaniem moczu oraz utratą wagi. Tak, była to cukrzyca i jeśli się nie mylę, szczepionek chyba jeszcze wtedy nie było. Numer 1. I na koniec jeden z moich ulubionych memów, który zamyka cały dzisiejszy odcinek w kilku słowach. Także pamiętajcie, nie zachorujecie na autyzm, jeśli umrzecie z powodu polio. A tak poważnie, wiecie co jest najprzykrzejsze? To, że dla nas ten mem może być śmieszny. Antyszczepionkowcy natomiast mogą potraktować go wręcz przeciwnie, jako kolejne naukowe źródło. Okej, tym naukowym, jak teorię Jerzego Zięby o leczeniu raka lewoskrętną witaminą C, aż mnie samego skręca ze wstydu, kiedy to czytam, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich, m.in. 10 najśmieszniejszych memów z reprezentacją Polski. Tradycyjnie nowych widzów odsyłam również na moje inne kanały, które prowadzę na YouTubie. Kanał z animacjami, kanał z wyznaniami, jak również mój prywatny Instagram oraz oficjalny sklep z koszulkami. Zapraszam do odwiedzin, a ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już jutro. Cześć!